Dzień dobry kochani, witam Was bardzo wiosennie. No i oczywiście na poście. Prosiliście o tą relację z postu, jak będę na poście, więc jestem. Jestem dzisiaj, jest szósty dzień, czuję się rewelacyjnie, ale nie do końca tak było. Od samego początku zaraz Wam o tym opowiem. Jeśli ktoś ogląda mnie pierwszy raz, post dr Dąbrowskiej to jest taki leczniczy post, który pod wpływem niejedzenia pewnych rzeczy i jedzenia tylko dozwolonych warzyw i owoców, jest to taka dieta warzywno-owocowa, nasz organizm przełącza się na odżywianie endogenne dzięki temu i wtedy zaczyna się uzdrawiać od środka, pod każdym względem. Efektem ubocznym jest spadek wagi, więc jest to także fajny efekt uboczny, wiele osób się z tego cieszy. Ale na post dr Dąbrowskiej należy chodzić przede wszystkim nie dla odchudzania, ponieważ to jest za mała motywacja, większą motywacją jest zdrowie. Tak ja uważam i tak zresztą wtedy się nie przerywa tego postu, bo jest to dobra intencja, jest to intencja taka nie tylko dla, po prostu no, chcemy być zdrowi, to jest najważniejsze w naszym życiu. No i co? Ja od 6 lat robię te posty, propaguję gdzieś tam ten post dr Dąbrowskiej wszędzie i chciałabym Wam opowiedzieć dzisiaj, jak się czuję. Dzisiaj jest mój szósty dzień postu. Drugiego dnia bolała mnie głowa, może nie był to straszny ból, ale ćmiła mnie. I o ile pierwszy dzień był super, drugiego dnia byłam całkowicie wyłączona. Całkowicie wyłączona, jeśli chodzi o gotowanie, jeśli chodzi o przebywanie z innymi. Byłam gdzieś tam sama ze sobą i ten drugi dzień chciałam po prostu przetrwać i się jak najszybciej spać, żeby to wszystko się skończyło tego dnia. Tak się czułam. Trzeci dzień już był, zaczęła się energia. I teraz dlaczego? Bo zapewne włączyło mi się odżywianie wewnętrzne szybciutko, co niektórym włącza się później i teraz tak się zastanawiam, że chyba wiem dlaczego. Porównując moje posiłki z innymi posiłkami, są to bardzo malutkie posiłki. Myślę, że, bo ja podeszłam do postu, post to post, czyli nie dogadzam sobie i tak naprawdę jem to, co mi w ręce wejdzie, czyli 2 słupki marchewki, 3 słupki marchewki dziennie, bo więcej nie jestem w stanie akurat na tym poście. Jem jedno jabłko i jednego grejpfruta. I jeśli zamieniam, słuchajcie, no to jest to ogórek zielony i pomidor. Na przykład grejpfruta zamieniam na pomidora albo na ogórka zielonego. Więc jak sami widzicie, jest to bardzo mało kalorii. W ciągu 6 dni jest 2,5 kilo spadku wagi, pomimo tego, że ja jestem szczupłą osobą i czuję się rewelacyjnie. Słuchajcie, ja jestem niesamowicie wdzięczna za to, że kiedyś spotkał mnie ten post. Powiem Wam szczerze, że przez całe swoje życie miałam katar sienny i tak mówiłam już Wam o tym. I po postach, na tym poście także, i nieważne czy to jest zdrowe żywienie, czy normalne żywienie, ten katar sienny po prostu wraca po jakimś czasie. I zauważyłam, słuchajcie, że kiedy jestem na poście, to od pierwszego dnia postu ja nie smarkam w chusteczki. Moja rodzina to zauważyła, powiedzieli: ojej, już nic Ci nie chcieliśmy mówić. Ja po prostu codziennie rano, jak schodziłam na śniadanie, zanim jeszcze zrobiłam te śniadanie, czy zanim w ogóle dzieci nakarmiłam, to było cały czas smarkanie w chusteczki. Cały czas, cały czas przez jakąś godzinę. I gdzieś tam w porach obiadowych też mi się często to włączało, ale najpierw zawsze rano mi się organizm bardzo, bardzo oczyszczał. I można pomyśleć, że to jest oczyszczanie tylko organizmu, a jednak to jest jakiś tam katar sienny, który mi doskwierał. Nie doskwierał on mi przez cały dzień. Zawsze z rana po prostu przez godzinę, półtorej nie mogłam sobie dać rady. I czasami się nasilał, a czasami był mniejszy. Jak się nasilał, to naprawdę nie mogłam dać rady. Czasem rezygnowałam ze śniadania, mówię, kurczę, zjem sobie za 2 godziny, bo do godziny 11 zawsze była taka sytuacja, że ja nie mogłam, cały czas się oczyszczałam. I teraz tego nie ma. Czyli to chyba nie było normalne, bo teraz tego nie ma. Czuję się wspaniale. I naprawdę, co jeszcze? Druga sprawa, gdzieś tam ostatnio ćmił mnie pęcherz moczowy. Jak wiecie, kiedyś miałam problemy z pęcherzem moczowym, zaczęło mi to wracać. Nie z takim bardzo mocnym skutkiem, ale zaczęło mnie ćmić, wracać. Jestem na to uczulona, gdzieś tam mam to z tyłu głowy, że jak tylko mnie zaczyna chociaż trochę boleć, to po prostu czuję, robię się elektryczna w tym temacie i mam spokój. Mam spokój, także słuchajcie, czuję się po prostu jak skowronek dzisiaj. Właśnie wyjeżdżam, wcale się nie boję tego wyjazdu. Robiłam potrawy niesamowite już wczoraj mojej rodzinie i w ogóle nie spróbowałam, nie miałam na nie ochoty, nie miałam nic. Jestem gdzieś w środku zamknięta na zasadzie ja po prostu zdrowieję, mam leczenie w tej chwili, cały rok, czy tam całe pół roku mogę sobie przecież jeść różne rzeczy, więc to, że się gdzieś tam wyrzekam przez chwilę, przez parę dni, paręnaście, parędziesięci nawet dni tego żywienia, no to jest tylko dla mnie dobrodziejstwo, dla Was też. Wiem, że nie wszyscy się dobrze czujecie. Dzwonią do mnie dziewczyny i mówią, że mają biegunki, wymioty, straszne bóle głowy. Dziewczyny, to jest oczyszczanie z toksyn, więc Ja trzymam za Was kciuki, dajcie radę, bo to jest oczyszczanie z toksyn, cieszcie się, to są kryzysy ozdrowieńcze. I cóż, na szóstym dniu dzisiaj ode mnie tyle. Jadę w trasę i będę miała spotkanie z ludźmi, będę miała różne spotkania, gdzie będą knajpy, imprezy i słuchajcie, i ognisko nawet się szykuje, a ja będę po prostu na poście. Śmieją się, że będę robiła na ognisku marchewkę zamiast kiełbaski, więc cieszę się bardzo, że jestem, nie zamierzam rezygnować, nie boję się, że zgrzeszę, po prostu zaplanowałam sobie tak i Wam też tego życzę, żebyście wiedziały, czemu robicie post i miały dobrą motywację, czy mieli dobrą motywację mężczyźni. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, no i życzę Wam wspaniałego dnia, wspaniałego słońca i pięknej wiosny, kochani. Zdrowiejcie! Buziaki dla Was!